Witam serdecznie, dobry wieczór, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam z Jasielskiego Domu Kultury, gdzie odbywa się karaoke w Jasielskim Domu Kultury. Młodzież śpiewa, proszę Państwa, każdy może śpiewać, trochę lepiej, trochę gorzej, a przede wszystkim dziękuję jeszcze raz za życzenia urodzinowe. Niech się darzy. Się dzieje w Jasielskim Domu Kultury karaoke night. Taka szybka wyprawa i krótka relacja i fotorelacja z karaoke w Jasielskim Domu Kultury na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Także, proszę Państwa, przypominam, warto odwiedzić Jasielski Dom Kultury. Sam atrakcje, nie tylko spektakle, koncerty, ale również karaoke. Dzieje się w Jasielskim Domu Kultury. Szymon Konieczny, na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.